Siema, odpowiadam dzisiaj na trzeci komentarz, który jest tutaj. Mam nadzieję, że na górze. I lecimy z koksem. I pytanie od pani. To jest bardzo ważne pytanie, bo ja takich pytań też dużo w życiu czytałam. Piszecie do mnie. Bardzo często też na priv z takimi rzeczami, więc pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby na to odpowiedzieć. A jeśli chodziłam do wróżki 40 lat temu i nie miałam pojęcia, że to coś złego, czy może mieć to konsekwencje do dzisiaj? Ja powiem tak, nie może, tylko ma. Na 99,99999, bo tak stanowi prawo Boże. Bóg dał nam dar prorokowania. I to jest Boży dar dla człowieka, który mamy dzięki Duchowi Świętemu. I jest powiedziane w Biblii, że mamy się modlić, aby wszyscy, że Paweł pisze, że życzyłbym sobie, aby wszyscy prorokowali, czy coś w tym stylu, tak? I to nie jest zarezerwowane, nie wiem, dla jakiegoś księdza, pastora, czy kogokolwiek innego. To jest dla wszystkich, bo jest napisane, że wszyscy. Życzyłbym sobie, żebyśmy wszyscy. I teraz co robi szatan? On dar proroctwa zabrał jak wszystko. Jak wszystko. Szatan nie tworzy, on kradnie, on przekręca. I on ten dar prorokowania dany nam zabrał i na kanwie tego stworzył wróżbiarstwo, czyli swoją firmową odpowiedź na Boży pomysł, tak? I to jest tak, słuchajcie, czasami, tak jak są z perfumami, tak? Mamy jakiś dom mody wypuszcza perfumy i są jakieś tam firemki, które robią podróbki, tak? Albo czasami są jakieś tam ciastka, batoniki i na przykład jest baton Grzesiek i obok batona Grześka są Lidlowe albo biedronkowe takie podróby. I właśnie wróżbiarstwo to jest taka szatańska podróba. I ona ma na celu zrobić to, żeby tak, po pierwsze to się sprawdza, ja wiem, to jest, słuchajcie, do wytłumaczenia, dlaczego to się sprawdza. To jest do wytłumaczenia. No raz, że szatan też ma jakąś tam moc, to jest raz. Dwa, że jest prawo wiary, czytaj prawo przyciągania, które jak w coś uwierzymy, jak bum, cyk, cyk będzie. I będzie, jak ktoś uważa, że będzie schorowany, bo jego mama miała problemy z nerkami, więc ja też muszę mieć. No to będziesz mieć. No to od razu ci mówię, będziesz mieć. Sam się przeklinasz i będziesz mieć. Pewne jak amen w pacierzu, jak to mówią. Turu, tu, tu. I są też Po prostu takie prawo samoistnie spełniające się przepowiedni. Psychologicznie i socjologicznie jesteśmy w stanie wytłumaczyć, jak działają wróżki, ale ja bym się skupiła na tym działaniu złego, bo jednak jest bardzo dużo nawróconych jakichś tam satanistów, wróżek i tak dalej i oni to tłumaczą. Można na YouTubie nie ma, że już teraz czegoś nie wiemy. Trzeba otworzyć oczy, zacząć, ale dobra, 40 lat temu tego nie było, pani mówi. I teraz tak, czym jest wróżenie i wróżbiarstwo? To jest tak, że otwierasz drzwi, podejdź sobie teraz do swoich drzwi, otwórz, otwórz na oścież i najlepiej wyjdź. Wyjdź z tego domu, wyjdź. Wyjdź z domu, otwórz drzwi, zostaw otwarte, pójdź. I zobaczysz, kto ci przyjdzie. I to jest właśnie wróżbiarstwo. Potem ludzie się... I słuchajcie, i to nie jest z reguły tak, że dzisiaj idę do wróżki, a jutro pierdut mi się całe życie zawali. Może się tak zadziać jak... Dobra, nie będę tego tłumaczyć, może się tak zadziać w pewnych szczególnych okolicznościach. I to jest chwała Panu wtedy. Jeżeli ci się tak zadzieje, że dziś pójdziesz do wróżki, a jutro ci się życie zawali, to jesteś błogosławioną osobą. Bo najczęściej tak się nie dzieje. Najczęściej tak się nie dzieje, ta wróżka ci coś przepowie, tobie się to spełni i mówisz, wow, ona ma moc, ona ma moc, a jeszcze się maryjkami obwiesi, jakimiś różańcami, maryjkami, obrazkami świętych. Ona tak, ona w duchu Bożym wróży. Ona ma taki dar od Pana, jeszcze ci będzie mówiła. Kłamstwo szatana. I potem po jakimś czasie, może się skapniesz, może nie, może powiesz, że to pech, że tak ma być. Zaczną ci się choroby przybłąkiwać, rozwody się zaczną dziać. Może ci się dopiero coś po 20 latach zadziać. Dopiero po 20 latach. Nawet jeśli byś, z drugiej strony, nawet jeśli byś miał piękne życie i tymi jachtami i helikopterami latać, jak masz iść do piekła i spłonąć w tym jeziorze ognia, czy jak to tam jest napisane, to raczej nie warto. Nie polecam. Bo niektórzy mówią, że piekła nie ma, piekła nie ma. Dla mnie jak jest jezioro ognia, to jest wystarczająca atrakcja, żeby tam nie iść, nie? A jak my se to nazwiemy, to jeden pies, nie? Więc powiem tak, i potem się dzieją złe rzeczy w naszym życiu. Jedna, druga tragedia, trzecia tragedia. I jest, Panie, czemu mnie to spotyka? Boże, czemu mnie to spotyka? Otwieram drzwi szatanowi, zapraszam go do stołu, zastawiam mu ucztę, robię mu miejsce, wszystko pięknie, ładnie i fajnie, a potem mam pretensje do Pana Boga, czemu mnie to spotyka. No prawie sprawiedliwe, nie? Prawie sprawiedliwe, jak pewna partia. No ale dobra, nieważne. Prawie sprawiedliwe. I tutaj jest to samo. A to, czy my mieli świadomość, czy my nie mieli tej świadomości, To nie jest przypadek, że w gazetach są horoskopy. Bo to takie, przecież słuchajcie, kto nie czytał horoskopu z gazety? No kto nie czytał? No ja czytałam, no sorry, przyznaję się. No i pytanie, dlaczego w moim życiu się źle układało? No tylko wiecie, ja nie jestem zaskoczona. Ja nie jestem, ja do nikogo nie mam pretensji. Ja wiem, że ja to sama sobie zrobiłam. Sama sobie. Bo tak działa ten świat, że takie rzeczy są trywializowane. Trywializowane. I to, że horoskop jest prawie w każdej gazecie, jest normą. Ale gdybyś w gazecie jakiejś kolorowej zobaczyła słowo Jezus jest królem, to by cię ukamienowali. No bo to jest przecież, <gasps> to jest straszne, to jest zgorszenie dla niewierzących. Oni się obrażą. Oni się obrażą. A to, że w każdej gazecie szatan ma swoją rubryczkę, to jest git. Nie? No taki jest świat. Więc oni będą to trywializować, że to przecież to jest nic groźnego, taki horoskopik, to przecież... Pff. Ale sorry. Otwierasz drzwi szatanowi. I potem przychodzą następstwa. I kto jest winny? No Bóg! No bo przecież jak jest dobre, coś my robimy, to jest moja zasługa. Moja, ja to dobrze zrobię. Ja, to jest moje. Jaki Bóg w ogóle, what's going on? Ale jak jest coś złego, o Boże, na co ty dopuszczasz? A Bóg niczego nie dopuszcza, wy sami decydujecie o swoim życiu, ludzie. Sami decydujecie, a Bóg nic tam się nie wtrąca. Póki go nie uczynisz Panem i Zbawicielem swojego życia, Panem, czyli że panuje nad twoim życiem, to on nie decyduje o twoim życiu. Nie. Ty decydujesz i szatan, którego wpuści, decydujesz. To są osoby decyzyjne, a nie Bóg. Bóg siedzi zatroskany, przeżywa, znaczy przeżywa, no Bóg nie przeżywa, ale martwi się. No, jest powiedziane, że Bóg jest przejęty tymi, którzy giną, więc nazwijmy to, że Bóg jest zmartwiony w takim sensie, nie, że on martwi się, bo on ma rozwiązanie tego problemu i jest nim Jezus, ale chodzi o to, że Bóg widzi, ile osób z tego rozwiązania nie korzysta. I tym, można powiedzieć, jest zmartwiony i prosi nas, może nakazuje, Biblia mówi, Jezus nakazuje, żebyśmy głosili Ewangelię, ale prawdziwą, a nie jakieś tam podróby, farmazony i bzdury. Tak? Więc głośmy prawdę Ewangelii, najpierw ją poznajmy, potem ją głośmy i ratujmy innych. Masz w swoim gronie, w rodzinie ludzi niewierzących, no to co ty tu robisz na TikToku? No dobra, dokształcasz się, okej, super, wytegowuję, ale Swoim życiem i swoimi słowami próbuj do tych ludzi dojść, bo oni inaczej pójdą do piekła. Jak nie poznają Jezusa, jak nie uwierzą w Jezusa Chrystusa, to twoja rodzina idzie do piekła. Twoje dzieci, twój mąż, twoi wszyscy, no taka jest biblijna prawda, no sorry. Nie ma co tu się cyrdolić. To jest walka o życie, o życie wieczne. I albo głosisz Jezusa i albo ratujesz swoich bliskich i też nieznanych, albo siedzisz i mówisz, pójdą do piekła, no to pójdą, who cares? Who cares? Do roboty, ludzie, do roboty.